Na kanale Bajkowa Matma po raz kolejny witam Państwa Barbara Pias i zapraszam do już trzeciej wersji zabawy z zegarem. Pasjans jest zapożyczony z książeczki czterdzieści pięć pasjansów, którą macie w opisie pod, pod filmikiem. Jeżeli po raz pierwszy Państwo zetknęliście się właśnie z tym filmikiem, zachęcam do obejrzenia poprzednich wejść, bo tam tłumaczę i rozkład kart na cyferblacie i jak przygotować kartę. Nade wszystko zachęcam do obejrzenia filmiku tak zwanego zerowego, w którym opowiadam o problemach dziecka z dyskalkulią, z opanowywaniem zegara i dlaczego występują. Zacznie, zaczniemy więc naszą zabawę z zegarem. Dzisiaj trzecia, najtrudniejsza wersja, w której nic nie będzie, nic nie będzie podpowiadało dziecku ułożenia cyfr na cyferblacie. Przypominam, że celem tutaj pasjansa jest to, by dziecko nabrało umiejętności w oznaczaniu, w lokalizacji cyfr na cyferblacie. Cztery karty, otwieramy pierwszą i tym razem nie wkładamy w prosty sposób pod stos kart, tylko wkładamy w pozycji zakrytej, ale w takim ułożeniu po okręgu. I wszystkie karty są zakryte. Znów mamy jedenastkę, potem dwunastka też po okręgu i jeżeli jest tylko króle mogą tutaj występować w postaci odkrytej. Mamy jedynkę, znów zakryta, trójka. A jeżeli zauważycie Państwo, że dziecko się pomyliło, że kładzie ewidentnie i Wy to widzicie kartę na niewłaściwą pozycję, nie korygujecie z, z mety. Odczekajcie do końca pasjansa i dajcie szansę dziecku, by samo skorygowało swoje błędy. Dzieci z dyskalkulią mają ogromny problem ze sprawdzaniem swoich błędów, ze sprawdzaniem zadań, które wykonują. Czasami niestety to sprawdzenie kończy się tym, że popełniają jeszcze więcej błędów. Niemniej jednak jest bardzo istotną rzeczą, by wyrobić nawyk dziecka w, dążący do sp- sprawdzenia rzeczy, czynności, które wykonujemy. Więc pozwalamy dziecku te błędy popełnić. Pilnujemy w tym pasjansie tylko tego, żeby dziecko nie kładło kart pod, pod stos jeszcze, pod stosy jeszcze nieodkryte. Stos odkryty, który już oceniliśmy, że powinno leżeć w tym, a nie w innym miejscu, układamy po okręgu, kładąc karty zakryte, przypominam, zakryte po, po okręgu. Nie przechodzimy absolutnie do odliczania minut, do lokalizacji godzin. Nie przechodzimy, dopóki dziecko nie opanuje układu cyfr na cyferblacie. Dopóki jakby z ciała, tak jak tutaj, to jest ten ostatni etap. Ruchy dziecka powinny być no, zbliżone, przynajmniej automatyczne do moich ruchów, gdzie jest karta i odkładam od razu na właściwe miejsce, bez tego koszmarnego odliczania cały czas od punktu jeden, bo jakby to było od punktu jeden, dzieci najczęściej popełniają błędy i odliczają od najwyższej lokalizacji cyfry na cyferblacie, czyli od godziny dwunastej i tam kształtują jedynkę. Zresztą to samo się dzieje później w odliczaniu piątek i bardzo często zaczynają odliczać piątki od godziny dwunastej, czyli to jest pierwsze pięć minut. Wyszedł nam tutaj e, trzeci król i szukamy sobie czwartego, zaczynając od pierwszej e, karty, która jeszcze nie jest, nie została odkryta. Zachęcamy do tego, żeby dziecko mówiło w trakcie, więc dziewiąta godzina i zwracamy również, że nie jest to dziewięć, tylko dziewiąta. Tak? Dzieci również mają problem z prawidłową e, odmianą e, liczby porządkowej, więc jest to dziewiąta godzina, e, jest to druga godzina, a nie e, dwójka, a nie dwa. I mamy tutaj, uważam, że to powinna być e, miejsce szóstej godziny. I teraz sobie sprawdzamy. Zachęcamy, żeby, żeby robiło to dziecko. Jest to również pewna forma nagrody samą przez siebie lokalizację, czy prawidłową lokalizację wybrał. Tak, dajmy, dajmy dziecku tą chwilę triumfu. Jeżeli dziecko się pomyliło w najmniejszym stopniu, Nie wyśmiewamy, nie zwracamy uwagi. Co najwyżej możemy powiedzieć, no skoro jeszcze nie opanowałeś, to spróbujemy ułożyć to jeszcze raz. To trzecia część pasjansa Zegar, mająca na celu wprowadzić automatyzm w zapamiętywaniu lokalizacji cyfr na cyferblacie. Jeżeli dziecko ma cały czas problemy, cały czas odlicza, cały czas nie potrafi ręka automatycznie iść, musimy dołożyć mnemotechniki. To znaczy, że poprzez standardowe, standardową metodę cyfr dziecko nie jest w stanie opanować zegara. Nie zniechęcajcie się, proszę Państwa. No, w następnym filmiku przejdziemy do mimotechnik i zegarkowo ożyje. Na kanale Bajkowa Matma mówiła dla Państwa Barbara Piast. Zachęcam do obejrzenia następnego filmiku, tym razem mnemotechniki w zegarkowie. Dziękuję Państwu.